Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i mieszkam w Australii Zachodniej od 28 lat. Dzisiejszy temat, który chciałam poruszyć, to szkoły. Mam 28 lat doświadczenia, jeżeli chodzi o szkoły. Wychowałam tutaj kilkoro dzieci, uczestniczyłam w edukacji bardzo wielu dzieci. Również sama próbowałam się dokształcać. Któregoś dnia miałam taki pomysł, żeby robić swoją pracę magisterską tutaj w Australii. Także trochę mam wiadomości na ten temat. Jedno, co chcę z góry powiedzieć, że te wiadomości to są zebrane przez 28 lat mojego pobytu tutaj w Australii. W Australii przepisy i wiele rzeczy zmienia się jak w kalejdoskopie. Bardzo szybko i bardzo często, więc to, co ja mówię, to prawdopodobnie jest podstawa. Nie musi być dokładnie tak samo na dzisiejszy czas, ale prawdopodobnie będzie bardzo podobnie, bo zmiany zwykle są bardzo minimalne, a baza zostaje zawsze taka sama. Więc zacznę od tego, że dzieci do szkoły w Australii, właściwie w całej Australii, muszą iść przed rokiem, ukończeniem roku szóstego, czyli ukończeniem 6 lat. Szkoła jest obowiązkowa i jeżeli ktoś nie chce chodzić do szkoły państwowej, czy prywatnej, czy jakiejkolwiek, może uczyć się w domu, ale to musi się z tego wykazywać. Dostaje materiały, które musi z dziećmi przerabiać, tam są jakieś restrykcje i reguły. Część ludzi wybiera, żeby swoje dzieci kształcić w domu, szczególnie ci, którzy mieszkają bardzo daleko od miast, gdzieś na farmach. Więc szkoła podstawowa do dnia dzisiejszego miała 8 klas. Zdaje się, że od tego roku będzie zmiana i będzie 7 klas, ale tego tak zupełnie pewna nie jestem, czy od tego roku, czy od następnego. I potem jest szkoła średnia, która ma 5 klas. 10 lat edukacji jest w Australii obowiązkowe. Każdy Australijczyk musi skończyć 10 klas, reszta jest dowolna. Większość młodzieży uczęszcza do szkół państwowych. Patrzyłam na statystyki. Około 66% ludzi posyła swoje dzieci do szkół państwowych, około 20 paru procent do szkół katolickich, anglikańskich, baptystańskich i jaka tamkolwiek wiara ma swoje szkoły i 14% do szkół niezależnych. Szkoły niezależne mają swój program niezależny od państwowego. Natomiast szkoły państwowe i wszystkie szkoły katolickie, anglikańskie mają taki sam program wyznaczony przez Ministerstwo Edukacji i muszą się tego programu trzymać. Przez to one są dotowane przez rząd. Szkoły niezależne nie dostają żadnych pieniędzy od państwa i są fundowane tylko i wyłącznie z tego, co ludzie płacą.
Średnio szkoła państwowa kosztuje około 300 dolarów na rok, ale jeżeli ktoś jest nisko zarabiający lub ma bardzo dużo dzieci, to zwykle nie musi tego płacić. Książki trzeba zakupić samemu i wszystkie, co do szkoły potrzeba, ale państwo co roku daje jakąś tam dotację, ileś pieniędzy na zakup tych książek, uniformów do szkoły i tak dalej. Szkoły prywatne są droższe, kosztują po kilka tysięcy w zależności w jakiej ona dzielnicy jest i jaki ma prestiż. Dużo ludzi nie posyła do prywatnych szkół dzieci aż do szkoły średniej, bo uważają, że w szkole podstawowej nie ma takiego znaczenia, że jest w szkole państwowej. Największy problem ze szkołami, czy państwowa, czy prywatna, to jest taki, że państwowa szkoła musi przyjąć absolutnie każdego i nie ma wyjścia, natomiast szkoła prywatna może sobie wybierać studentów. I jeżeli ktoś się nie tak zachowuje, czy ma jakieś problemy z sobą, to po prostu szkoła prywatna tego kogoś nie przyjmuje i może bardziej kontrolować, jakich studentów w tej szkole ma. Ma większą dyscyplinę, dzieci chodzą bardzo mocno umundurowane, wszystkie muszą mieć takie same skarpetki, takie same gumki dziewczynki na włosach muszą mieć, włosy podobnie obcięte, trochę jak w wojsku. W szkole państwowej jest więcej swobody, mogą w tej szkole, są też uniformy, ale są odchylenia od ról. Według mnie po 28 latach doświadczenia zdecydowanie lepszą edukację dostaje się w szkole państwowej, ale dziecko musi być silne, nie może podlegać łatwo wpływom drugich ludzi. Dlatego dużo ludzi wybiera szkoły prywatne, bo boi się, czy narkotyków się boi, czy że dziecko zostanie wciągnięte w jakiś gang. To wcale nie znaczy, że w szkołach prywatnych tego nie ma. Czasami jest tego więcej niż w szkołach państwowych. Ja posyłałam swoje dzieci i do prywatnych, i do państwowych, także mam doświadczenie i w jednych, i w drugich. I jeżeli mogę dać komukolwiek radę, kto jest w Australii, jeżeli macie dziecko bardzo zdolne, które się dobrze uczy, które ma chęć nauki, szkoła państwowa jest zdecydowanie lepsza. Jeżeli dziecko kuleje, jeżeli dziecko jest bardzo łatwo wpływowe, szkoła prywatna jest zdecydowanie wówczas lepszym wyborem. Jeżeli komuś się wydaje, że czy będzie w szkole prywatnej, czy w państwowej, to będzie miał łatwiej cokolwiek w życiu zrobić, następny wielki błąd. Znałam mnóstwo przypadków i o tym dopiero jak się tutaj żyje i się z ludźmi rozmawia. Szkoły prywatne zawyżają bardzo często wyniki na maturze.
Ja zaraz Wam opowiem, jak to wygląda. Zawyżają, ponieważ u nas szkoły co roku są układane w kolejności, która najlepszych studentów wyprodukowała i każdej szkole prywatnej zależy, żeby jak najwyżej na tej liście stała, więc pragną mieć jak najlepszych studentów, bo to daje obraz, że nauczyciele są świetni, że szkoła jest świetna i każdy pragnie zapisać dziecko do tej szkoły. Jest im zdecydowanie łatwiej wówczas dostać się na uniwersytet, ale statystyki pokazują, że niewielu z nich kiedykolwiek kończy ten uniwersytet, bo często oni się do tego uniwersytetu nie nadawali. Natomiast młodzież, która wychodzi ze szkół państwowych, wychodzi z takimi wynikami, jakie faktycznie mają i jak dostają się na uniwersytet, to 99% nich kończy i ma duży sukces. Także tak to w praktyce wygląda. Do klasy 10 każdy musi chodzić do szkoły. Dzieci są segregowane zwykle na 5 grup, to znaczy nie wszystkie dzieci uczą się jednakowo, nie wszystkie dzieci mają takie same zdolności czy takie same zainteresowania i w zależności od tego albo kształcą się humanistycznie, albo matematycznie i są różne poziomy. Dziecko może mieć piątki na poziomie pierwszym, to jest najniższy, a może mieć trójki na poziomie piątym i będzie zdecydowanie lepsze niż to na tym poziomie piątym. Także w zależności od zdolności dzieci, tak one są przypisywane do grup. Dziecko nigdy dokładnie nie wie, jakie wyniki w tej szkole dostaje, ponieważ świadectw w szkołach się nie rozdaje. Wyników w zasadzie publicznie też się nie ogłasza. Zwykle one są przysyłane pocztą do domu dla rodziców i zwykle świadectwo jest opisowe, jest bardzo długie i każdy temat jest dokładnie opisany. Nie ma jakiego takiego stopnia. Jest gradacja od A do F, ale w tej gradacji jeszcze jest pełno różnych podgradacji i opisów, także każdy problem, który dziecko ma, jest bardzo dokładnie opisany. Po klasie 10 młodzież musi się zdecydować, czy chce iść dalej się uczyć, czy to będzie koniec, czy będą się uczyć zawodu. I taki przyjmują kierunek. Ci, którzy się wybierają na uniwersytet, muszą zdawać tak zwany TEE, to się nazywa Tertiary Exam, czyli coś w rodzaju naszej matury. Ci, którzy nie chcą iść na uniwersytet, zwykle robią normalnie przedmioty, na koniec roku dostają świadectwa z tym A, B, C, D, E, F i to daje im wejście na dalszy do technikum czy na jakiekolwiek inne kursy.
Więc po szkole średniej, jeżeli nie kończymy matury, możemy pójść na TAFE, to jest tak coś w rodzaju naszych technikum i tam zwykle jest 5-7 różnych poziomów nauki, od certyfikatu 1, 2, 3, 4, 5, potem do dyplomu 1, 2, 3, 4, 5. Czyli jeżeli skończymy naukę na klasie 10, to pójdziemy do TAFE, zaczynamy od certyfikatu 1. Jeżeli pójdziemy po klasie 11, możemy zacząć od certyfikatu numer 3. Jeżeli po klasie 12, często możemy zacząć od certyfikatu 4 czy 5. Czyli jak ktoś kończy w 10 klasie, to to, czego nie zrobi w tych dwóch klasach, robi tam dalej w tym technikum. Zwykle te kursy są pomiędzy pół roku do 2 lat. I jeżeli skończy na przykład i dojdzie i zrobi ten dyplom, to z tym dyplomem potem może iść na uniwersytet. Już nie musi żadnej matury zdawać. Taki dyplom po TAFE daje mu wejście na uniwersytet. Jeżeli po klasie 10 nigdy nie pójdzie na TAFE i nie zdobędzie żadnych kwalifikacji, ale jak skończy 21 lat i na przykład stwierdzi, że chce iść na uniwersytet, może iść bez matury, tylko musi przed wejściem na uniwersytet zdać egzamin i wykazać się wiadomościami. Jeżeli takie wiadomości ma, może pójść na uniwersytet. Po szkołach też są oddzielnie klasa 12 i 11 są robione niezależnie od szkół, także na przykład jak ktoś opuścił szkołę po klasie 10, 2 lata gdzieś jeździł po świecie, może wrócić z powrotem i może pójść do takiej niezależnej szkoły i kończyć jeszcze raz klasę 11 i 12, i żeby zrobić ten egzamin TEE. Od klasy 10 młodzież musi się zdeklarować, jakich przedmiotów będzie się uczyła. Są zwykle dwie grupy przedmiotów. Jedne są humanistyczne, drugie są matematyczne. Na tych listach jest zwykle koło 10-15 różnych przedmiotów i każdy musi mieć jeden przedmiot z każdej listy na ten egzamin maturalny. Zwykle zdaje się cztery tematy są do wyboru, ale dwa tematy musi być jeden z listy 1, tej humanistycznej, i jeden z listy 2. Potem ten egzamin maturalny zostaje oceniany przez nauczycieli w szkole. On się odbywa w ten sposób, że są dwa jakby egzemplarze tego. Jeden zostaje w szkole, a drugi zostaje wysyłany do niezależnego takiej komisji rządowej, która również ocenia. Także są dwie oceny. Jedna jest zupełnie niezależna, rządowa, a jedna ocena przez nauczycieli ze szkoły. I z tego się robi średnią i to jest wynik tej matury. I w zależności, powiedzmy, że on w tej chwili jest 400 punktów, czyli po 100 punktów za każdy przedmiot i zwykle na takie kierunki jak medycyna czy czy prawo, trzeba mieć bardzo dużo punktów. Rzadko kiedy kto ma wszystkie 400 punktów, ale często przyjmują na przykład tylko 50 najlepszych maturzystów z tego roku na dany kierunek studiów. Jeżeli na przykład ktoś nie dostanie się na studia, a robił maturę, będzie mu bardzo ciężko dostać się na TAFE ze świadectwem maturalnym. TAFE bardzo często nie przyjmuje świadectwa maturalnego, tylko bez matury musi mieć świadectwo przedmiotów, które były w szkole, nie, ponieważ przedmioty maturalne czy niematuralne są inne. Większość studentów przez te ostatnie 2 lata w szkole studiuje tylko kilka przedmiotów. Nie ma ich bardzo wiele, 4 czy 5 przedmiotów, tylko te, które będzie zdawało. To jest bardzo skomplikowane, to trzeba bardzo wiele pracy w to wszystko włożyć, ponieważ każda uczelnia, każdy kierunek, każde technikum wymaga innych przedmiotów od studenta. Więc zanim się student w szkole średniej zdecyduje, których przedmiotów chce się uczyć, musi już w tym momencie mniej więcej wiedzieć, w jakim kierunku będzie chciał się kształcić czy pracować. Bardzo często młodzież tego nie wie i po tej 10., 11. klasie kończy naukę, idzie do pracy. Bardzo często praca wówczas załatwia im szkoły, czy kursy, czy właśnie TAFE. Robią tak zwane, na przykład powiedzmy, że jest elektryk i nie uczył się bardzo dobrze w szkole i nie może pójść na studia, żeby zostać inżynierem elektrykiem, ale po klasie 11 może pójść na TAFE i robić najniższy certyfikat z elektryczności. Jak zrobi ten certyfikat 1, 2, 3, 5, potem będzie robił dyplom i jak te wszystkie kursy ukończy, zwykle to trwa <clears throat> około 3-4 lat, to z tym dyplomem potem może pójść i robić studia inżynierskie w elektryczności. Jeżeli on to będzie robił na TAFE, ten kurs, to zwykle to jest tak, że on jeden dzień jest w technikum, a 4 dni uczy się tego zawodu w pracy. I zwykle wówczas pracodawca pokrywa koszty nauki. Po skończeniu szkoły średniej uniwersytety są płatne. Państwo daje tak zwane pożyczki, HECS to się nazywa, i one potem są odpłacane dopiero w momencie, kiedy zaczynamy pracować. Te wszystkie kursy są dużo tańsze dla obywateli australijskich niż jeżeli ktoś z zagranicy chce studiować w Australii. Tak dla przykładu Wam powiem, że na przykład na elektryka technikum nie będzie prawdopodobnie więcej kosztować niż $600 na rok, $700 na rok i zwykle pracodawca, który takiego młodego człowieka zatrudnia, płaci jemu za tą naukę. Do tego rząd daje takiemu młodemu człowiekowi na przykład $1000 rocznie na zakup narzędzi, zakup książek i tam różnych innych potrzebnych rzeczy.
I studia na przykład medyczne kosztują, ja nie wiem, ile dzisiaj kosztują, ale parę lat temu jak patrzyłam, to było około 25 tysięcy za całe studia. Dzisiaj pewnie będzie więcej, a prawdopodobnie jak ktoś z zagranicy chce studiować, to to będzie wchodziło w setki tysięcy dolarów. Także tak ogólnie wygląda system edukacji. Edukacja w Australii jest dostosowana do zdolności ucznia. Nie jest tak, że ten, kto jest bardzo zdolny, uczy się razem w klasie z tym, który jest mniej zdolny, lub ten, który ma wyjątkowo zdolności humanistyczne, musi uczyć się matematycznych przedmiotów, których nienawidzi i w którymi sobie nie radzi. Każda szkoła ma nauczycieli, którzy wybierają i segregują dzieci. Dzieci o tej segregacji nie wiedzą. Dzieci nie wiedzą o tym nawet dokładnie, jakie mają duże, znaczy wiedzą swoje wyniki, ale bardzo ogólnie, ale większość wyników jest przesyłana pocztą do domu. No ja bym mogła opowiadać właściwie tutaj bardzo dużo, nie wiem, co Was konkretnie interesuje, ale to tak w zarysie o szkolnictwie. Myślę, że to na dzisiaj wystarczy. Jak chcecie wiedzieć więcej na ten temat, zadajcie mi pytania i będę opowiadała szerzej. Na razie dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Ja jestem Hania i do usłyszenia.